Jak to mawiał pewien spoko ziomek, <laughs> prawda was wyzwoli. To jak to jest z tą prawdą w naszym życiu? Cześć, witam Cię na kanale Szamanka Gelo. Nazywam się Aleksandra Gelo, jestem uzdrowicielką dusz i współczesną szamanką. Dzisiaj poruszę temat prawdy. Po raz pierwszy stanęłam w swojej całkowitej prawdzie, gorzkiej prawdzie, prawie 2 lata temu, kiedy po raz pierwszy przyznałam się sama przed sobą, wypowiadając te słowa głośno, że jestem alkoholiczką i że mam problem z alkoholem, że nie potrafię wypić jednej lampki wina i na tym poprzestać. Ta prawda ledwo przechodziła mi przez usta. Ta prawda bolała, ta prawda wywoływała we mnie ogromny lęk, ogromny. I ta prawda najbardziej mnie wyzwoliła. Ta prawda spowodowała, że kolejny raz musiałam głośno wypowiedzieć te słowa, jestem alkoholiczką, na forum grupy podczas pierwszych zajęć terapii grupowej, na którą zdecydowałam się zapisać. Pamiętam to doświadczenie, pamiętam ten lęk, pamiętam, jak drżało całe moje ciało. Pamiętam, jak w mojej głowie kołatały się myśli, ale na pewno, może ci się wydaje, może to nie tak, przecież alkoholicy wyglądają zupełnie inaczej. Masa, masa, masa tego typu myśli, masa, taki kołowrotek w mojej głowie, po prostu taki chomik pędzący, który tylko pojawił się po to, aby odwieść mnie od stanięcia w tej prawdzie. I ten moment był dla mnie przełomowy. Ten moment był niesamowicie uwalniający. Kiedy wypowiedziałam te słowa na forum, w grupie, otworzyło się coś nowego, otworzyła się całkowicie nowa jakość dla mnie. Od tamtej pory żyję w prawdzie i dzisiaj mówię, że jestem prawdą i nie jest to łatwe. I nie było to łatwe. I ta droga prawie dwuletnia za chwilę, w sierpniu miną dokładnie 2 lata, ta droga spowodowała niesamowite zmiany w moim życiu. Zmiany, które oczywiście pociągnęły pewne konsekwencje za sobą tego mojego wyboru, ale zmiany, które są nieodwracalne i zmiany, których ja niezwykle potrzebowałam i za które jestem sobie przede wszystkim wdzięczna. Prawda wymaga jaj, <laughs> po prostu. Prawda wymaga odwagi. Prawda nie jest łatwa, dlatego że my jesteśmy od najmłodszych lat przyzwyczajani do kłamstw. Kłamstwa uchodzą nam płazem. Mówi się, że takie drobne kłamstewka to jest coś okej, przymykamy oko na to. Okłamują nas również rodzice, dorośli, opiekunowie, którzy gdzieś tam którzy są w naszym otoczeniu, po to, żeby nas chronić, po to, żeby, no właśnie, żeby nie być w prawdzie, żeby nas ta prawda nie dotknęła i dorośli uczą dzieci, że kłamstwo jest okej, że kłamstwo to nic wielkiego. Pięknymi nauczycielami są dzieci. Pokazują nam każdą niespójność. Przynajmniej tak działają moje dzieci. Potrafią wytknąć mi każdą niespójność. Tu nie ma w tej relacji z dziećmi, nie ma przestrzeni na nieprawdę. Moje dzieci wiedzą. Mówię im, kiedy się czuję źle, kiedy jest mi smutno. Oczywiście nie wprowadzam ich w taki obszerny świat dorosłych, pamiętając, że one nadal są dziećmi i nie chcę zrzucać na moje dzieci swoich problemów, ale nie kłamię im, mówię im prawdę, bo wiem, że one zasługują na prawdę, tak jak każdy inny człowiek. Każdy zasługuje na prawdę. Więc jesteśmy tymi kłamstwami karmieni od najmłodszych lat przez różnych ludzi i dorośli swoim zachowaniem pokazują nam, że to jest okej i dają nam przyzwolenie na kłamstwo. Dają nam przyzwolenie, żeby nie mówić prawdy. Boimy się być w prawdzie. Często jesteśmy karani za prawdę. Często jesteśmy odrzucani za prawdę i tego się boimy. I to powoduje, że wchodzimy jeszcze głębiej w kłamstwo i nie jesteśmy sobą. I kiedy tak jesteśmy wychowywani, że drobne kłamstwa mogą przejść, że drobne kłamstwa są okej, albo z kolei jesteśmy też karani za jakieś większe kłamstwa, ale nikt z nami nie rozmawia, dlaczego tak naprawdę to nie jest okej i jak nam to szkodzi. Bo kłamstwo nam się też wydaje Czymś, co nie rani, co może zabezpieczyć drugą stronę, szczególnie jeśli mamy stanąć w prawdzie i powiedzieć coś, co wiemy, że może dotknąć, co może być trudne dla drugiej osoby, wówczas wybieramy kłamstwo. I wydaje nam się, że w taki sposób pomożemy tej drugiej stronie. I dzisiaj po tym czasie, kiedy żyję w prawdzie, kiedy doświadczam tej prawdy przede wszystkim w sobie, mam poczucie, że nie ma miejsca, przynajmniej w moim systemie, nie ma miejsca na kłamstwo. I ja pamiętam, że od lat jakby reagowałam białą gorączką, dostawałam białej gorączki, jak tylko ktoś mnie okłamywał, ale tak naprawdę nie widziałam, jak bardzo ja żyłam w iluzji, w kłamstwie, w nieprawdzie. Przede wszystkim okłamywałam siebie, zakłamywałam, zaginałam rzeczywistość, kłamałam sama przed sobą, udawałam kogoś, kim nie jestem. Nałożyłam na siebie mnóstwo masek, mnóstwo takich warstw, które miały mnie oczywiście chronić, które pełniły swoją funkcję przez długi czas, ale które w pewnym momencie zaczęły mnie uwierać, zaczęły mi przeszkadzać i zaczęły powodować, że totalnie się zapętliłam. I kiedy stanęłam w tej najtrudniejszej prawdzie, mam takie poczucie, że od tamtego momentu zaczęłam zdejmować te kłamstwa wszystkie, warstwa po warstwie, obierać siebie jak cebula, odkrywać nowe rzeczy, gdzie właśnie ja byłam okłamywana, gdzie ktoś nie był fair wobec mnie, ale przede wszystkim zaczęłam odkrywać te warstwy, gdzie ja nie byłam okej, gdzie to ja kłamałam, gdzie to ja właśnie krzywdziłam ludzi swoim kłamstwem. I kiedy zaczęłam kopać w tym, kiedy zaczęłam naprawdę jakby sumiennie zaglądać w te przestrzenie, okazało się, że tam nie jest fajnie. I okazało się, że to moje życie było jedną wielką iluzją od wielu lat. Bo gdybym żyła wtedy, tak jak żyłam dzisiaj, te 10 lat temu na przykład, tak jak żyję dzisiaj, to wiem, że dzisiaj byłabym w zupełnie innym miejscu. Ale też dokładnie wiem, że te wszystkie sytuacje i te moje wybory właśnie naszpikowane kłamstwami, one spowodowały, że jestem właśnie w tym miejscu, że jestem taka, jaka jestem. I dzięki temu, co odkrywałam w sobie, co przykrywałam też przez wiele lat, to spowodowało, Moją ogromną potrzebę życia w prawdzie. Prawda boli. Przede wszystkim ta prawda bolała mnie, o mnie samej, bo musiałam stanąć oko w oko z prawdziwą ja. Musiałam przyznać się sama przed sobą, hej, tu spieprzyłaś, tu skłamałaś, tu zawaliłaś, tu coś tam. No dużo tego było, naprawdę było tego dużo, a przede wszystkim zobaczyłam, jak bardzo okłamywałam siebie, jak bardzo właśnie nie szanowałam siebie przede wszystkim. Bo na tym polega kłamstwo. Kłamstwo powoduje, że nie szanujemy siebie i nie szanujemy <clears throat> innych istot. Nie szanujemy drugiego człowieka, który stoi przed nami. Nie szanujemy drugiego człowieka, z którym jesteśmy w relacji, bo wydaje nam się, że albo go ochronimy, albo go nie skrzywdzimy. O. I ja dzisiaj wierzę, że nie. Ale to jest moja prawda. I pamiętaj, że moja prawda, którą tutaj dzielę się z Wami, wcale nie musi być Twoją prawdą. To jest nadal moja prawda. Kiedy czytamy różne książki, kiedy słuchamy różnych wypowiedzi mądrych ludzi, to też nie jest prawda. To jest ich prawda. Bo prawda to jest moje doświadczenie. To jest moja percepcja tego, jak postrzegam swoje syfy, z którymi się mierzyłam albo w które wchodziłam, udając, że to nie są syfy. I co ja dzisiaj z tymi syfami zrobię. Jak ja je naprawiam i jak ja siebie rozwijam w tym wszystkim. Jak ja ewoluuję, jak ja zwiększam swoją świadomość. To jest moja prawda. Ona nie musi być twoją. Pamiętaj, żeby zawsze sprawdzać, czy to jest aby na pewno w zgodzie z tobą. I kiedy żyjesz w prawdzie, kiedy zaczynasz odkrywać te maski, kiedy zaczynasz pokazywać prawdziwą siebie, prawdziwego siebie, musisz wiedzieć, że będzie to bardzo dotykało innych ludzi. Będzie to irytowało innych ludzi. Co więcej, będzie to naprawdę wkurzało innych ludzi. Musisz być przygotowany, przygotowana na ataki. Dokładnie, na ataki ze strony tych, którzy będą wkurzali się słuchając Ciebie, obcując z Tobą. Dlaczego tak się będzie działo? Dlatego, że im dalej w las, im będziesz bardziej przepracowywać pewne schematy, wzorce, rany, Im bardziej będziesz dochodzić do tej prawdy o sobie, do tego światła, które masz w sobie, tym bardziej będą odpalały się niezintegrowane programy, niezintegrowane traumy i rany, fałszywe przekonania w innych ludziach. I to będzie powodowało irytację. To będzie wywoływało w nich chęć do walenia ci. To będzie wywoływało w nich chęć wbicia ci szpili i ściągnięcia cię w dół. Na sam dół, na ten poziom, na którym są oni. I jest to bardzo ważny moment, który teraz przechodzę na przykład ja, gdzie coraz więcej doświadczam właśnie tego typu ataków, doświadczam coraz mniej pochlebnych komentarzy. Oczywiście jakby w morzu wszystkich komentarzy więcej jest tych przyjemnych, tych wspierających też. I to nie chodzi o to, żebyście mi klaskali, tu nie chodzi o to, żebyście się ze mną zgadzali, bo tak jak mówię, to jest moja prawda i moja prawda w ogóle nie musi rezonować z tobą. Ale widzę coraz więcej i czuję coraz więcej i nie mam zgody już dla siebie, przed sobą na to, żeby nie żyć prawdą o sobie. Mam coraz więcej odwagi, żeby mówić dokładnie to, co czuję, to, co myślę, to, co jest w zgodzie ze mną. Nie boję się. Po prostu się nie boję. Bo wiem, że po drugiej stronie są ludzie, którym to pomoże, których moja prawda zainspiruje, ale są też ludzie, których będzie to triggerowało i to bardzo. I będą mnie atakowali. I będą mi pisali rzeczy po to, żeby ściągnąć mnie do swojego poziomu. I przyglądam się sobie od kilku tygodni, co się ze mną dzieje, co to we mnie wywołuje. I dotychczas na samym początku pojawiło się tylko poczucie winy, które wiedziałam, że wypływa z mojego starego programu z dzieciństwa. I natychmiast wzięłam i natychmiast zaczęłam przepracowywać to, żeby puszczać poczucie winy, żeby nikt nie wpędzał mnie więcej w poczucie winy, tylko dlatego, że żyję w zgodzie ze sobą i w zgodzie ze swoją prawdą. I to nie jest skorupa, to nie jest kolejna warstwa, którą dzisiaj nakładam na siebie pod tytułem hej, zbroja, mi nic tutaj teraz nie grozi, nic mnie to nie dotyka. Tak było wiele lat temu, wtedy, kiedy właśnie dotykało najbardziej, wtedy, kiedy strasznie bolało i przykrywałam to wszystko, ten ból przykrywałam kolejnymi maskami, żeby tylko nie dać po sobie poznać, jak bardzo mnie to boli.
Dzisiaj moją prawdą jest to, że odkrywam również swoje słabości. Pokazuję, co przepracowuję, pokazuję, gdzie jestem. Mówię o swoim wewnętrznym szczęściu, tak, bo jestem wewnętrznie szczęśliwa, jestem wewnętrznie spełniona, bo ta prawda dodaje mi skrzydeł, ta prawda powoduje, że chce mi się żyć inaczej niż dotychczas przez tyle lat swojego życia. Ta prawda mnie autentycznie wyzwala. Ta prawda powoduje, że ja chcę jeszcze więcej, że ja chcę wejść tam jeszcze głębiej i odkryć te kolejne warstwy, które nie były prawdą. Fałszywe przekonania, rany, traumy, zranienia jakieś, wzorce, paradygmaty, które wiem, że już mi dzisiaj nie służą i które zostały gdzieś tam pozbierane przez te lata swojego życia i ponakładane właśnie na siebie. Wtedy mi służyły, dzisiaj już nie. I tym nagraniem dzisiejszym chcę zachęcić Cię do tego, abyś zajrzał, abyś zajrzała w głąb siebie, abyś zadała sobie pytanie, co jest moją prawdą? Jaka jest moja prawda o mnie? I życzę Ci z całego serca, abyś sukcesywnie, małymi kroczkami zdejmował kolejne warstwy iluzji, w którą zostałeś kiedyś wsadzony i której dzisiaj być może jeszcze trzymasz się i nie chcesz puścić. Ja wybieram prawdę. Ja żyję prawdą. Ja jestem prawdą. I chociaż nie jest to łatwe, chociaż wiem, że ta prawda jest bardzo niewygodna dla wielu osób i konsekwencją życia w prawdzie po pierwsze jest to, że zmienia się moje otoczenie, bo przychodzą ludzie, którzy coraz bardziej rezonują z tą moją prawdą, którzy rezonują coraz bardziej z tym światłem, które zaczyna wychodzić na powierzchnię. I to jest tak naprawdę, to światło jest w każdym z nas i to jest prawda. To światło jest tylko dzisiaj w tobie, poprzykrywane stertą zbroi, masek i warstw ochronnych, które pewnie już służą ci coraz mniej. A jeśli służą ci coraz mniej, to dziś zachęcam cię do tego, żebyś naprawdę zajrzał, zajrzała tam w głąb siebie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Komentujcie, dzielcie się i zapraszam na kolejny odcinek.